Siemanko, e, słuchajcie, dzisiaj materiał vlogowy. Opowiem Wam o pięciu grach, e, które mnie bardzo pozytywnie zaskoczyły, e, w, które ogrywałem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i powiem o pięciu grach, które e, tak trochę mnie zbiły z tropu, które nie do końca, no, liczyłem na coś więcej, a, a trochę dały ciała. Słuchajcie, zacznę od tych pięciu, pięciu tytułów, e, które mnie pozytywnie zaskoczyły, a czego się kompletnie po tych grach nie spodziewałem. I pierwszy tytuł, aha, i to nie będą, nie będą to gry z dwa tysiące dwudziestego drugiego, będą to gry wydane w różnych latach, ale które ja ogrywałem w przeciągu całego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Te, które akurat pamiętam i wybrałem właśnie te pięć pozycji, które najbardziej pozytywnie mnie zaskoczyły i te pięć negatywnych. A zacznijmy od polskiego tytułu Ghost, Ghost Runnera pięć oh five Games. Polska gra, cyberpunkowy klimat, cyberninja biegający, siekający wszystko swoją cyberkataną, bieganie po ścianach, wślizgi, zwalnianie czasu, bardzo, bardzo skillowa, arcade'owa i bardzo szybka, ale bardzo też satysfakcjonująca gra właśnie w takich klimatach. Tytuł mnie zaskoczył, bo nie spodziewałem się, że aż tak mocno mnie wciągnie. Gra po prostu za każdym zgonem, bo tych zgonów jest tutaj dużo więcej niż w, w niejakich Soulsach. Giniemy po prostu w, praktycznie czasami chwilę po tym, jak, jak wczytamy grę. Gra się bardzo szybko wczytuje, praktycznie jest zgon za zgonem, ale i tak to nie, nie, nie odciąga nas od monitora, bo po prostu przemy dalej, żeby tą gierkę, e, gierkę przejść. Tytuł jest naprawdę bardzo fajny. E, ja bawiłem się przy nim świetnie, wrzucałem, wrzuciłem go na live, tam trochę też przekleństw poleciało w niektórych momentach, w szczególności e, etap z pociągiem mnie, mnie rozbroił. Ale ogólnie cała gra jest naprawdę świetna, godna polecenia. Czekam na właśnie drugą część, bo jest już w produkcji i mam nadzieję, że będzie pójdzie większy budżet i gra będzie bardziej rozbudowana, dużo większa, ale ten tytuł naprawdę polecam, jeżeli ktoś lubi takie klimaty. Bardzo, bardzo dobra gierka i wielkie zaskoczenie właśnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Kolejny tytuł to jest tytuł, którego nie zamierzałem kupić z uwagi na to, że na styl graficzny, jaki został zaprezentowany w grze, mianowicie jest to Need for Speed Unbound. Tytuł, który dostałem pod choinkę od Agaty. Tytuł, który po pierwszych trailerach miałem taką trochę skrzywioną japę, co oni mi tutaj wrzucają za jakiś cringe'owy styl młodzieżowy właśnie rozgrywki. Problemem był, był też ten, ten właśnie takie elementy graficzne pokroju, taki rysunkowy, komiksowy dym, jakieś skrzydełka, jak samo, samolot, te są samoloty, te samochody latają, bo one wręcz latają jak samoloty. I to mi nie odpasowało. Z jednej strony miałem Criteriona, który robi świetne gry, które, którego gry uwielbiam, a z drugiej strony dostaję właśnie takie, taką otoczkę właśnie komiksową, młodzieżową, hip-hopową, gdzie tak na dobrą sprawę najlepszy, najlepszy soundtrack był właśnie ten taki punkowo-rockowy z Un, z Undergroundów. I dlatego też odpuściłem, chciałem odpuścić sobie ten tytuł, ale Agata go, go kupiła, włączyłem i wsiąkłem na całego gra, póki nie przyszedłem do całej do końca, nie odpuściłem. I okazało się, że te elementy kreskówkowe, graficzne w ogóle nie, nie robiły mi różnicy. W pewnym momencie w ogóle przestałem je zauważać. Sama fabuła jako tako bardzo rzadko się pojawia, tam te wstawki, więc jakby nie wybija nas z, tej, z, tej, z tego, co jest najważniejsze, czyli z jazdy po mieście. Sam, sam tytuł jest mocno przemyślany, jeżeli chodzi o zarobki, o zdobywanie nowych samochodów, o przechodzenie, o przechodzenie właśnie kolejnych dni, bo mamy tutaj dob-, dobę tygodniową, dzień i noc podzieloną właśnie, gdzie zdobywamy właśnie kasę, nowe samochody i robimy, robimy właśnie misję. Na koniec każdego tygodnia musimy zdobyć odpowiednią pulę kasy, żeby wbić się do głównego właśnie wyścigu i co, co tydzień jest ona coraz to, to większa. Także tutaj wszystko bardzo fajnie przemyślane w tym tytule. Model jazdy jest tak miodny, jest tak dobry, jeżeli ktoś grał właśnie w Hot Pursuita, no to tutaj właśnie myślę, że ta gra też mu podejdzie pod kątem właśnie gameplayu. Ja tytuł prawie że zrobiłem na sto procent, została mi tylko gra online, a to co w singlu to wszystko, nawet odznaczniki, jakieś tam tryby czasowe, drifty, gdzie tego przeważnie w grach nie robię, nie robię znajdziek, a tutaj tak nie chciało mi się odchodzić od tytułu, że porobiłem po prostu wszystko. Także tytuł mega mnie zaskoczył pozytywnie, to jest jeden w mojej ocenie, oczywiście to wszystko jest ocena subiektywna, jeden z najlepszych Need for Speedów, jakie grałem od lat. To właśnie jest ten, ten tytuł, jest naprawdę świetny i ja osobiście polecam właśnie, jeżeli ktoś lubi, zagrać sobie w ten tytuł. E, tutaj zaskoczenie dla Was, e, Kena. Bride of Spirit, e, nie wiem dokładnie jak to się wymawia. E, I co do tego tytułu, to byłem wściekły na siebie, że tak późno właśnie e, kupiłem tą grę. E, gdybym wiedział, to po prostu wyszedłbym sam koło siebie, jebnął sobie liścia i powiedział, dlaczego tak późno sięgnąłeś po ten tytuł.
Dlaczego?
Słuchajcie, to jest tytuł, w którym ja nie widzę w ogóle wad. Jest to gra tak dobra, w którą tak wsiąknąłem. To jest tytuł właśnie taki, gdzie a jeszcze pogram godzinkę, jeszcze godzinkę, jeszcze godzinkę i okazuje się, że jest ósma rano i, i już przegraliśmy cały, cały okres spania. Tytuł fenomenalny, jest na Playa czwórkę, jest na, na Playa piątkę, ma właśnie wydanie na Playa piątkę. Gra wygląda bajecznie, gameplay jest naprawdę miodny, ma trochę elementów Metroidvanii, ale tutaj ja raczej nie będę nikomu spoilował właśnie fabuły. Nie jest to może jakaś wybitna fabuła, ale ogólnie całość gry, czyli to, jak ta gra wygląda, jak, jak się w to gra i dosyć jest dosyć trudna. Nie jest to, mimo że to jest gierka, która mogłaby wysiadać grom dla dzieci, z ostatnim bossem się trochę męczyłem. Ogólnie jest, jest dosyć wymagająca, ale za to taka uczciwa i, i naprawdę bardzo fajna, także jeżeli ktoś w to jeszcze nie grał, to po prostu jedna chyba z najlepszych gier na Playa właśnie piątkę, jest też na czwórkę, ale w których ja grałem, no po prostu miodzio do tego dodali teraz już do tej gry właśnie polskie napisy, więc jeżeli ktoś nie tyka gier angielskich, to może sobie już przejść tą grę właśnie z polskimi napisami, czyli wersja kinowa. Świetny tytuł, naprawdę mega zaskoczenie dla mnie w ogóle, jeżeli chodzi o ten właśnie dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Kolejnym tytułem, tak, właśnie tak, Elden Ring, gra roku. E, powiem Wam tak, szczerze się przyznam, jak ja widziałem trailery, zapowiedzi to te, to, tej gry, to stwierdziłem, że to, to nie wyjdzie, to będzie jakiś badziew jakiegoś konia, który biega po ścianach, w ogóle jakieś tam dziwne cuda się dzieją. E, I kompletnie, kompletnie nie byłem nahypowany jako fan Soulsów wszelkiego rodzaju, który rzuca się na, na Soulsy w pierwszym, jakby w pierwszym, w pierwszym rzędzie biorę i gram w Soulsy. Ten tytuł miałem taki trochę, mm, tak kręciłem nosem i, i stwierdziłem, że to chyba nie będzie, nie będę w to grał, ale y, czym bliżej premiery, tym jakoś bardziej ta gra mnie do siebie przekonywała. No i oczywiście kupiłem ją na premierę, wsiąkłem. Dla mnie Game of the Year jak najbardziej zasłużona, po prostu sto czterdzieści godzin chyba w niej nabiłem y, łącznie y, grając, także to była gra, w którą najdłużej grałem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku e, i tytuł jest po prostu fenomenalny, o tym tytule będzie się jeszcze długo mówiło. E, wbrew pozorom nie jest to jakiś trudny Souls-like, raczej są gra z, właśnie z tych z gatunku Soulsów, ale za to jest naprawdę olbrzymia, jeżeli chodzi o skalę i naprawdę świetnie się w to gra, po prostu gra dla każdego fana Soulsów, ale i nie tylko, bo polecam spróbować, nawet jeżeli jesteście fanami Soulsów, przekonać się i w tą grę zagrać, bo wszystko, co tutaj jest, to jest po prostu sam miód. Ja uwielbiam ten tytuł i, i, i czekam na kolejne właśnie gry w tym klimacie od From Software. Kolejna gra, której nie mam tutaj w wersji fizycznej, bo niestety wyszła tylko w wersji cyfrowej, był to ekskluzyw na początku na konsolę Microsoftu, potem też została ta gra wydana też w formie cyfrowej właśnie na, na konsolę <clears throat> Sony. Jest to mianowicie Ashen. Ja to ograłem, przeważnie nie kupuję gier cyfrowych, bardzo rzadko mi się to zdarza, ale tutaj akurat dokupiłem sobie tego P S Plusa środkowy abonament i tam ta gra była zawarta, więc w pierwszej kolejności sobie ją ściągnąłem i jako fan Soulsów wsiąkłem. Gra, kurde, jest bardzo minimalistyczna, ma bardzo minimalistyczną grafikę. Postacie nie mają w ogóle twarzy, nie mają uszu, nie mają ust, nie mają oczu, nie mają nosa, to jest taki jeden wielki ziemniak. Grafika jest, tak jak mówiłem, minimalistyczna, ale ma takie... Mi się ona bardzo kojarzyła do właśnie Elden Ringa, tylko w takim mikroskali. W mikroskali właśnie taki Elden Ring. Takie miałem skojarzenia, jak grałem w tą grę. I tytuł robił dużo fajnych rzeczy, na przykład rozbudowa własnej osady. To jak graliśmy, w, robiliśmy progres gry i nasza osada, osada się rozbudowała o nowych członków tej osady, nowych, nowych właśnie osadników. To było akurat bardzo fajne, to mi się to podobało właśnie w tej gierce. I ten właśnie też styl minimalistyczny, graficzny. Jest to bardzo prosty też Souls-like w mojej ocenie, ale nadrabiał mocno klimatem, tymi właśnie samymi planszami. I też polecam, bo ja wsiąkłem i, i byłem aż zdziwiony właśnie, że, że tak mocno ta gra mnie pochłonęła i żałuję, że tak późno po nią sięgnąłem. Także to jest pięć tytułów z dwa tysiące dwudziestego drugiego, które przeszedłem, ograłem i które po prostu mną pozamiatały. Aż nie spodziewałem się tego, ani do żadnej z tych gier nie spodziewałem się, że aż tak mocno, aż tak mocno mi przypadnie do gustu. Słuchajcie, teraz zabierzemy się za pięć tytułów, na które byłem mocno napalony, albo mniej lub bardziej, ale okazało się, że trochę mnie wku, wkuły i zaraz sobie je przygotuję i Wam pokażę. Dobra, przygotowałem sobie pięć tytułów, które najbardziej, to były najgorsze rozczarowania, jakie, jakie miałem w dwa tysiące dwudziestym drugim grając. Zacznę chyba od najgorszej gry, totalnego krapa. I jest to Marvel Avengers. Ja wiedziałem, jak kupowałem tą grę, bo powiedziałem sobie, że nie dam więcej niż cztery dychy za ten tytuł, więc kupiłem używkę i właśnie ona kosztowała mi jakoś około czterech dych. Dlaczego w to grałem, wiedząc, że to jest dziadostwo? Żeby mieć własne, wypracowane zdanie, a nie tylko powtarzać czyjeś, czyjeś opinie. Tytuł cały przeszedłem i takiego gniota to ja dawno nie grałem. Gierka jest nastawiona z góry na, na właśnie wyciąganie portf- kasy z portfela graczy, na właśnie na dojenie marki Avengers. Sam początek gry jest taki mocno filmowy, widowiskowy, jakby wprowadza nas w to, że będzie coś naprawdę ciekawego. A jak już mija ten moment właśnie tej filmowości, dostajemy misję pokroju podbiegnij, zabij, wróć i grindowanie, grindowanie, grindowanie właśnie leveli. Masakra, jakie to jest gówno, to po prostu... A ogrywałem sobie równocześnie właśnie z tym Marvel Avengers Strażników Galaktyki, żeby właśnie mieć porównanie, bo tamtą bardzo chwalono, to po tej jechano. I faktycznie tamta gra też jest na jeden raz, ale przynajmniej nie próbuje nam wciskać takiego gówna jak tutaj z tymi mikrotransakcjami, tylko jest to gra solidna na jeden raz do przejścia, która naprawdę, w którą fajnie się gra, poznaje się historię, nie to co tutaj po prostu, także to odradzam, jak ktoś yy, chciałby w to grać, to o shit. Yy, teraz kolejna gra może Was mocno zaskoczyć, yy, bo dużo osób uwielbia ten tytuł, yy,
Co kurwa?
uwielbia w niego grać. Jest to indie gierka, żeby też nikt nie mówił, że a co się czepiasz jakiejś tam małej gierki. No jest to mała gierka, liczyłem na coś ciekawszego, a jest to taki trochę symulator chodzenia i miauczenia kotem. Poza grafiką w mojej ocenie tutaj nie ma nic ciekawego, bo i sam gameplay jest nudnawy, jakby historia też jest po prostu taka, taka se jest. Jedyne to jest przez świat przedstawiony, czyli te budynki, te, te roboty i cała reszta, też faktycznie gra ładnie wygląda, ale tak jak kiedyś wam mówiłem, dla mnie grafika jest jakby ostatnim aspektem, w, w, który interesuje mnie w grze.
W pierwszej kolejności to jest gameplay, historia. Dopiero jako trzecie biorę zawsze grafikę, a tutaj niestety ta gra stoi tylko i wyłącznie na tej ładnej grafice. Cały gameplay to jest chodzenie, tak jak mówię, kotem, to jeszcze do tego mamy takie właśnie, że kot skacze z jakiegoś tam punktu do punktu, to nam się wyświetla, w które miejsce on może wskoczyć, w które nie. A sama historia jest dosyć nudna. Chociaż to jest moja, tak jak mówię, opinia prywatna, bo, bo dużo osób chwali tą grę, jest zachwycona ją niesamowicie. Dla mnie to była porażka. Tytuł przeszedłem i, i jestem kompletnie zniesmaczony tą grą. Jest taka symulator chodzenia, no ja niestety nie lubię, to jest moje prywatne podejście do tego tytułu i no i niestety, no nie podpasił mi kotek. Kolejny tytuł, który byłem mocno, mocno nahypowany, żeby sobie w to zagrać, bo dawno brakowało mi takich od góry twin stick shooterów, które po prostu w gameplayu wyglądają tak miodnie, tak soczyście, że, że właśnie chciałem w to zagrać, ale niestety gra zawodzi na całej linii pod kątem właśnie fabularnym, bo co z tego, że chodzimy, fajnie się strzela, ładnie to wszystko wygląda, jak zasypiamy przy tej gierce, bo ja mi się zdarzało nawet zasnąć przy tym, bo po prostu backtracking, łażenie z punktu A do punktu B bez celu, walczenie po prostu później z tymi, jak już nabierzemy levela, a wracając do poprzednich poziomów, no to przeciwnicy mają powiedzmy level dwa, my mamy trzydziesty, to jest takie strzelanie bez sensu do, do miecha. I, i, no i niestety no gierka tutaj zawiodła mnie po całej linii, pod sam koniec, bo, bo mógłby to być naprawdę świetny tytuł, ale za mało tego fanu z gry, jeżeli chodzi o fabułę i, i jakiś sens w mordowaniu, bo sama, bo technicznie strzelanie jest mega klimatyczne, daje frajdę, grafika jest piękna, wybuchy są piękne, ale po prostu no niestety ja się nudziłem przy tym tytule już w późniejszych etapach gry, bo ile można robić to samo, mimo że to jest tak fajne, tak? Także ten tytuł mnie mocno zawiódł, a mocno na niego liczyłem. Kupiłem grę też na premierę. The Ascent, no niestety, kurde, niestety. To może Was też mocno zaskoczyć, bo to jest tytuł, który, na który bardzo liczyłem. Horizon Forbidden West, jedynka mi się... To nie jest zła gra, żeby mi ktoś nie zrozumiał. Całą przeszedłem, zrobiłem platynę, bawiłem się dobrze, ale jest to też zawód. Zawód pod tym kątem, że za mocno było tu postawione na takie, jak ja mówię, Ubisoftowe znaczniki. Za dużo takich ciapajów. Historia nie powalała i w odróżnieniu od pierwszej części, która, która pokazywała ten cały świat, budowała to wszystko, skąd jakby hi-, historia mnie ciekawiła od samego początku do końca i była zaskakująca na samym końcu. Nie spodziewałem się jej. Tak, tutaj mieliśmy jakby kontynuację tego samego i nic specjalnie, specjalnie mnie w tej grze tak jakby nie zaskoczyło. To już to, co widziałem w jedynce, dostałem tutaj, tylko więcej, lepiej, ładniej, powiedzmy, tak to można nazwać. I może dlatego też był to dla mnie jakby zawód, że chciałem, chyba za bardzo przehypowałem ten tytuł, bo tytuł naprawdę jest warty ogrania, ale tak jak mówię, jeżeli ktoś zagrał w jedynkę, zagrał w dwójkę, to w mojej ocenie jedynka robi dużo więcej, jest dużo lepsza niż, niż właśnie ta druga część.
No niestety, tak, no było to do mnie, dla mnie troszkę, troszkę dużym zawodem. I ostatniego tytułu już nie mam, ale chyba zaraz obok Marvel Avengers to był też jeszcze większy zawód, bo tutaj przy, przy tej grze akurat były bardzo duże oczekiwania, a dostałem takiego liścia w twarz, że to jest masakra. Mówię tu mianowicie o gierce Dying Light dwa od Polaków. Jedynkę uwielbiam, czekałem bardzo na dwójkę, aż wyjdzie, kupiłem ją na premierę właśnie w wydaniu na Playa piątkę i pff, kupa. I kupa. Co nie zagrało? Bardzo dużo. Wszystko, co było dobre w jedynce, nie zostało rozwinięte, tylko zostało spłaszczone. I, i kompletnie ta gierka nie, nie miała w mojej ocenie klimatu. Jedno, że zombiaki, jeżeli schodziliśmy na te niższe levele, no to na, regularnie napierdzielały się z ludźmi, którzy tam gdzieś niby przetrwali. Niby apokalipsa, a tutaj po prostu walki uliczne, żuli z menelami, tak to by można nazwać. Dorzucenie tej, tego całego takiego parkouru w stylu hard mega, czyli nasz główny bohater to a la Spider-Man po prostu się poruszał po tym mieście. W ogóle ta, ta lotka, czyli ta lotnia, na której się poruszaliśmy, linka i bieganie po ścianach, że, że ta nasza postać to potrafiła w ciągu chwili wyskoczyć na ileś tam set metrów w górę, dostać na jakiś wieżowiec. No dla mnie to za dużo, za, za dużo, za bardzo i to nie kleiło mi się kompletnie. Druga sprawa, że noc była, została spieprzona, czyli noc, to co było w jedynce świetne, że człowiek miał obsraną zbroję, jak w to grał, wręcz się bał tej nocy. A tutaj to było na takiej zasadzie biegnę, gonią mnie zombiaki, a dobiegnę do punktu i dziękuję, do widzenia. Także to kompletnie skiepścili. Skiepścili to, co powinni rozbudować, czyli bronię. W jedynce fajnie się montowało te, te, te maczety, do których się dodawało jakieś tam palniki z ogniem, robiło się te, te właśnie elektryczne bronie. Nie, że ta broń jakoś tak dziwnie z boku była pokazana, to dodatkowo jeszcze mało tej, tego było, tego krawcenia. Byłem bardzo zawiedziony pod tym kątem, a liczyłem właśnie na ten aspekt. Dodatkowo znaczniki, nie wiem czy to naprawiono, ale w momencie kiedy ja grałem, były postawione punkty jakieś tam takich właśnie, gdzie zbierało się zasoby i po zebraniu wszystkich zasobów ten punkcik dalej zostawał i te, jakby wróciliśmy za jakiś czas, to dalej mogliśmy zbierać te zasoby. Nie wiem to, czy to był taki glitch, czy to było niedopracowanie, bo gierka miała dużo niedopracowań właśnie takich pod, na samym początku jak, jak wyszła, mimo to, że była przeciągana kilka razy. Ale gra, tak jak mówię, kompletnie mnie zawiodła pod każdym aspektem, bo oczekiwania były wielkie co do jedynki, po, po graniu jedynce, tak, to co dawała jedynka, tak dwójka, jeżeli została rozciągnięta właśnie w, w górę, czyli nie, miało, nie, nie mieliśmy jakby tylko biegania po podłożu, a wchodziliśmy też na większe budynki, to kompletnie legło w gruzach i, i, i gierka po prostu była nijaka dla mnie. Sprzedałem ją, nie mam ochoty w ogóle do niej wracać. I, i myślę, że tutaj dużo osób też będzie miało takie podobne do mnie zdanie, że, że niestety jedynka była mega, a dwójka to jest taka tylko zwykły średniak.
E, I to były jakby moje zawody. Słuchajcie, jeżeli Wam się podobało, e, to zostawcie łapkę, zawsze to pomaga rozwojowi kanału. E, Jeżeli się nie zgadzacie, piszcie komentarze. Jeżeli macie swoje zawody albo gry, które Was zaskoczyły pozytywnie, też napiszcie je w komentarzach. E, A kolejny odcinek niedługo się pojawi. Na razie.